W Kampot, w Kambodży, Coco Sabai tworzy dziewiczy olej kokosowy oraz innowacyjny dziewiczy olej kokosowy połączony z liśćmi żyworódki, a także ocet z wody kokosowej. Mango i papaję w zalewie z octu kokosowego. Nasze produkty powstają z surowców od lokalnej społeczności. Najnowsze produkty Coco Sabai to herbaty na bazie klitorii i liści moringi.
Coco Sabay, Treasure of Cambodia.
No dzień dobry wszystkim, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj bardzo wcześnie rano nagrywam, bo, yy, bo, dziś, bo koty mnie obudziły. Była wojna, Kikuś, Kikuś z, kim wal, z kimś tam walczył. Jakiś kot przyszedł, mu wyżarł mi, mi, miskę i, i Kikuś go wyganiał z domu. Taki krzyk był przeraźliwy, że no się obudziłem. No czwarta, czwarta trzydzieści, czwarta trzydzieści się obudziłem. No i przyszedłem tutaj do kurnika, bo, bo y, drugi kogut zaczął piać. Ten, ten duży pieje, ale i ten drugi zaczął piać, bo tak to y, wyłączność na pianie tylko miał ten duży, tego co teraz widać. A, a ten, y, ten młodszy jest niżej, siedzi i też zaczął piać w kurniku, czyli skończyła się wyłączność yy, bossa na pianie. Teraz ja chwilę poczekam, może mi się uda nagrać, jak on pieje. Bardzo ładnie słychać teraz, bardzo ładnie teraz słychać te yy, no jakieś tam owady, czy jakieś tam koniki polne, czy coś, jak taki jeden wielki szum jest.
No, dzień dobry wszystkim jeszcze raz jeszcze, jeszcze raz jeszcze. E, Ja trochę późno nagrywam, z samego rana nagrywałem tylko kurki, ale dzisiaj jakiś taki miałem dzień, że za bardzo nic nie ten, nie nagrywałem, ale mam taką mm, bardzo ciekawą informację. Otóż tak, e, zmieniam tą panią od sprzątania. Po prostu e, ja jestem do bólu, nie jestem jakimś komplainantem, narzekaczem czy coś takiego. Staram się zrozumieć ich, że, że, że oni po prostu troszkę inaczej myślą, że to, ale e, nie da rady, po prostu nie da rady. Ja tłumaczyłem, e, ja tłumaczyłem Monice, Monika jej tłumaczyła. Nie da rady, po prostu z tą panią nie da rady. Ona, e, ona niby przychodzi, pracuje, ale to jest takie, to jest takie bezproduktywne, takie, e, takie sprzątanie, taka jedna ręka w kieszeni i ona tam miotełką, e, miotełką omiata. Ja e, ten, e, ona będzie pracowała tylko do dwudziestego trzeciego. Dzisiaj jest chyba osiemnasty. Do dwudziestego, dwudziestego trzeciego przychodzi, przychodzi ponownie ta pani, ta co, ta, co robiła wcześniej. Ja jej troszeczkę więcej zapłacę, i, ale, ale wiem, że z tamtą panią ja nie będę miał w ogóle, nie będę musiał nic przychodzić i się i, i, i poprawiać i pokazywać coś, coś takiego, że, że coś jest nie tak. Ja dam taki, taki, taki mały przykład. Jakie jest to rozumowanie? Ja jeszcze zaraz powiem, właśnie zaraz jeszcze powiem na temat tego rozumowania. Tutaj jest ten, tu jest ten, tutaj się zmywa garki i tutaj się wstawia te, wstawia się te chochelki, łyżki i ten. I <clears throat> ja jej dzisiaj powiedziałem tak, że łyżki i widelce, żeby ona wkładała do tego, bo ona wcześniej wrzucała to tutaj. To jest takie głębokie, że ja tam nie mogłem w ogóle tej łyżki wyjąć, nie widziałem tych widelców. I ja jej to, ja jej to dzisiaj pokazałem, tamtej wcześniej pokazałem, bo dwie przychodziły. Tamtej wcześniej pokazało. I co się okazało? Że ja jej pokazałem tak łyżkę, że łyżkę jak umyję, to żeby włożyła tutaj. I jak ona to zrozumiała? Ona to tak zrozumiała, że tak, powkładała to łyżki i widelce i te długie chochelki też zaczęła te tutaj wkładać. No. Gdzie tu jest miejsce na te chochelki, ona zaczęła, tak sobie pomyślała, że to trzeba tutaj wkładać, nie?
Też jej nie powiedziałem, może, może to też z mojej strony nie bardzo, bo, bo ja jej powiedziałem, wyjęłem łyżkę, taką jedną łyżkę stąd i włożyłem tu, że tutaj nie, że tu żeby wkładała. No to jak ona tu nie, no to tych chochelek też tutaj nie wkładała, tylko włożyła tutaj, gdzie, gdzie łyżki. No dzisiaj to normalnie, jak to zobaczyłem, yy, zobaczyłem, no dwie było ta łyżka i chyba, i, i chyba ta łyżka były tutaj włożone. No jak to zobaczyłem, no to po prostu zwątpiłem, no. I, i co, bo dzisiaj żeśmy rozmawiali tak z Dominiką na temat, że to jest właśnie, to jest właśnie takie bardzo ciekawe, takie poszerzenie naszych, to jest takie poszerzenie naszych, e, naszej wyobraźni, naszej oczywistości, że to, co dla nas jest oczywiste, to wcale dla nich nie musi być, nie musi oczywi-, oni, oni to jest po prostu inne, zupełnie inne myślenie. To trzeba długo, no ta pani akurat ta, co była, ta, co była poprzednio, no to ona, bo ona miała doświadczenie już z Europejczykami, ona pracowała w hotelu, no to ona już to, ona już to jakoś tam lepiej rozumie, ona wie. Ona jak idzie, przychodziła do domu, po drodze jak wchodziła do domu, no to ona już od bramki, od bramki zaczynała, e, zaczynała sprzątać, czyli jak, jak wchodziła tutaj przy bramce, no to tutaj coś, jakiś papier leżał, to już od razu ten papierek podniosła, to, to tu na stoliku od razu coś tam, jakieś szklanki były albo jakieś puszki, to wyrzuciła i po drodze ona nie miała, dlatego jej to tak szybko i sprawnie szło. Ona to robiła wszystko, wszystko, całą, e, całą chałupkę i jeszcze hotelik, to jej to zajmowało maksymalnie dwie godziny. No bo tu nie ma, tu e, nie ma dużo, naprawdę tutaj nie ma dużo, e, dużo tej pracy. Je, jeśli się codziennie, regularnie, tak jak, jak dobrze sprząta, to nie ma tutaj za dużo tej, tej pracy. No i jeszcze jedno, ja tej drugiej, tej młodej dziewczynie, co pokazywałem, że żeby ona tutaj e, sprzątała ten, żeby wycierała ten kurz. No to, to dobrze, bo ja jej pokaz-, pokazałem to w tym miejscu, o tutaj. Tu jej pokazałem i tu, i ona tutaj ogarnęła. Oczywiście tak, no bo tu jej pokazałem, ale mi chodziło o całość. No i to są właśnie te oczywistości, że dla mnie to oczywiste, a, a dla nich, bo tu już po tej stronie tego nie ruszyła. Tu jest, tu jest normalnie zakurzone, jest pełno kurzu i, i, i na tych, na tych pałąkach wszędzie i tam. I mówiłem jej, żeby te kurze, żeby te kurze ona pościerała. No to tam, tam gdzie jej pokazałem, to pościerała, a, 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 a tutaj nie. No i tutaj wszędzie jest pełno takiego, o, tutaj na przykład na gniazdkach, no to, to przecież jest ten, no i, i no ja nie chciałem jakoś tam, żeby, żeby, Żeby jakoś ich tam nie urazić, że delikatnie chciałem to zrobić, a delikatnie to wytłumaczyłem, że tu z uśmiechem, no to, no ale no, to nie, nie działa, no nie. No, dlatego dzisiaj rozmawiałem z Moniką. Monika powiedziała, poszła od razu tam do tej, poszła od razu tam do tej pani, do tej, no, co była u mnie poprzednio i, i ona się tam, ona się zgodziła i no, także już, już będę miał sprawę ten, sprawę rozwiązaną. Yy, dobra, jeszcze zaraz powiem o tej rybci. No więc tak, dzisiaj taki niezbyt udany ten dzień był, pomimo że tak cieplutko było, może przez to, że za gorąco było. O, teraz już taki fajny, o jak fajny taki wiaterek powiał, taki delikatny, tak chłodniej się zrobiło. Superosko. No już ten, ten zachód słońca jest taki, już <coughs> jeszcze troszkę kaszel. No jest okej. E, dobra, ja teraz jeszcze chciałem powiedzieć o tej, o tej rybci, bo ja wczoraj zrobiłem taki piękny, e, piękny widok tej ryby w wędzarni, jak ona wyglądała, jak e, tak ładnie się, e, ładnie się podrumieniła, taki ładny kolorek dostała. E, mm, co się stało? No to po prostu, yy, no to chyba mój błąd, mój błąd, yy, bo, bo ja to robiłem, no nie chcę się tłumaczyć, że ja to robiłem drugi raz, że to nie, nie wyszło, ale co się stało? Otóż tak, yy, ja najpierw powiem, co to za ryba była, bo ja, ja wczoraj obiecałem, że powiem, co to była za ryba. To była panga. Panga, tak, to ta panga, e, o której myślicie. Znaczy, są dwa rodzaje tej pangi. Jest panga ta hodowlana, gdzie tutaj gdzieś tam do rzeczu tego Mekongu są potężne hodowle tej pangi. I jest panga dzika też. I ta dzika, najprawdopodobniej ta dzika jest dobra, ale ja nie wiem, czy ja kupiłem tą dziką. Tak mi się wydawało, że ja kupiłem tą dziką pangę, czyli to jest taka dzika żyjąca ryba gdzieś tam w morzach, w morzach, w oceanach. I ona jest dobra. Ona, ta ryba jest dobra, bo ta hodowlana, ona się, ona się nie nadaje do jedzenia, bo, bo one są karmione tam najgorszym świństwem, te ryby, antybiotyki, antybiotyki, no, no to, to, to po prostu się nie nadaje do jedzenia. I I co się stało? No oczywiście ja ją zasu-, jak, jak ja ją y, patroszyłem, to wszystko, to ona była fajna, taka twardziutka. Y, myślałem, że to wyjdzie super, nie? A poza tym jadłem ją smażoną u Marka i ona mi smakowała, była super. Y, a co się stało po wędzeniu? Jak ja ją uwędziłem, jak ją wyjmowałem, ja już tego nie nagrywałem, bo to wieczorem. Jak ja ją wyjmowałem z wędzarni, jak ja ją złapałem tam za, o, za tą tylną część, za ogon, to była tak, tak mięciutka, tak jakby tam woda była w niej w środku, że w ogóle nie było tej twardości tego, tego mięsa. I myślę sobie, no, no dobra, wyjmę może to tak, takie miękkie to mięso, bo to jeszcze taka ciepła trochę ta ryba. Wyjmę to, tę rybę i otworzę jedną i zobaczę. I wyjęłem to z wędzarni, zaniosłem, zaniosłem do kuchni. Cztery włożyłem do, do lodówki, żeby się, żeby, żeby, bo wydawało mi się, że to stężeje. A tą jedną, myślę, wezmę tą jedną, otworzę na próbę. No i otworzyłem. No i co zobaczyłem? No ta, chyba czegoś takiego żeście nie, nie widzieli jeszcze. W środku w tej rybie zrobił się rybny budyń. Rybny budyń, dosłownie. To wszystkie, tam tylko tam, gdzie niegdzie takie były kawałki, że można było skubnąć tej ryby, a reszta to się zrobił rybny budyń. Czyli tak jakby ten tłuszcz. Ja tego nie będę pokazywał, ja mam jeszcze tą rybę, ale nie chcę nawet tego pokazywać, bo yy, już dałem, to dla kur pójdzie, ja już dałem część kurom, a jutro będą miały kolejną ucztę. Yy, bo tak jakby to mięso z tej ryby zmiksowało się razem z tłuszczem. Tak, to, tak, tak jakby samo to się zmiksowało i zrobił się taki budyń, budyń rybny, że to, to po prostu nie, nadawa, nie, na, nie nadaje się absolutnie do, do, do zjedzenia. Ona tylko wygląda ładnie, tylko ładnie wyglądała na zewnątrz, uwędzona, ale nic, <laughs> nic poza tym. Także, yy, tak jak powiedziałem, nie chcę się usprawiedliwiać, ale to, to ja dopiero drugi raz wędziłem rybki i ten, no będę próbował teraz z, z jakąś tam inną rybą, ale na razie mam dość wędzenia ryb. Po, po tym, po tym ostatnim tym, po, te, po, tej, po tej akcji to mam na razie dość wędzenia rybek. No i jeszcze jedna z dzisiejszego dnia historyjka. E, tam jest mój, tu leży sobie mój przyjaciel, o. Zaraz pokażemy. Kikulek. Powiedz, zapraszamy do oglądania. <laughs> Kikulek leży, bo tu jest taki, bo tu jest taki przewiew przez ten, a on, jemu też, <coughs> też jest gorąco. Ja dzisiaj wstałem o godzinie czwartej z hakiem, nie wiem ile tam było, czwarta coś.
Straszny wrzask, wrzask kotów, taki wiecie, jak, wy, jak wygląda wrzask koty, jak koty stają tak przed sobą i, i, i tak wrzeszczą. Tak, cyk, takie przygotowane są do ataku. I taki wrzask, co się okazało, i jak ja wstałem, to Kikuś ruszył na tego kota i tak się zaczęły tutaj tarmosić, no ja tam w ogóle już w to nie wkraczałem, bo mnie by podrapały, podrapały. A to się okazało, że to przyszedł ten kot, ten, którego ja, ja pokazywałem na ostatnim filmiku, mówiłem, że przyszedł taka, taka łachudra przyszła tutaj i, i Kikusiowi jedzenie wyżera. No i, i on wyjadł, on wlazł do, normalnie do domu przez drzwi, bo te drzwi u mnie w nocy są otwarte. I on wlazł i poszedł tam do kuchni i Kikusiowi wyżarł jedzenie. I Kikuś, Kikuś się po prostu wkurzył i, i mu przetrzepał futerko. No i, i bidny jest też poharatany, bo też ma ucho, ucho ma, ucho ma takie zadrapane. Nie ma takich mocnych obrażeń, ale ma, ma tutaj na, tu ma na, na szyi, tutaj uszko ma trochę, to łóżko, o to, to łóżko ma i z tamtej strony ma trochę, o tutaj, o, tutaj takie, ale nie są jakieś to takie wielkie, wielkie obrażenia. Także wojnę stoczył, żeby mu, żeby mu tu intruz nie przychodził i z miski nie wyżerał. Także myślę, że, że już ten kot, ten kot raczej tutaj nie przyjdzie. On był fajny taki ten kotek, no. Mi się podobał, ale, no ale Kikuś wiadomo, on już tutaj mieszka tyle czasu, on ma tutaj swoje terytorium i, i, i nie chce. On, na początku Kikuś, jak on pierwszy raz tutaj przyszedł, ten kot, to on jakoś tam, jakoś tam w zgodzie, jakoś tam obwąchali się i było wszystko okej. No ale widocznie, widocznie przesadził, bo e, zaczął do jego miski przychodzić i mu z miski wyżerać. No i się skończyło walką. No i <laughs> dlatego tak wcześniej, wcześniej rano wstałem i, i w kurniku nagrywałem ten, e, pianie koguta.
W Kampot, w Kambodży, Coco Sabai tworzy dziewiczy olej kokosowy oraz innowacyjny dziewiczy olej kokosowy połączony z liśćmi żyworódki, a także ocet z wody kokosowej. Mango i papaję w zalewie z octu kokosowego. Nasze produkty powstają z surowców od lokalnej społeczności. Najnowsze produkty Coco Sabai to herbaty na bazie klitorii i liści moringi.
Coco Sabai, Treasure of Cambodia.